Egzamin ósmoklasisty, test diagnostyczny, matematyka, zadanie 18 marzec 2021, zadanie otwarte za 2 punkty. W kwiaciarni było 3 razy więcej czerwonych róż niż białych. Pan Nowak kupił 40 czerwonych róż i wtedy w kwiaciarni zostało 2 razy więcej białych róż niż czerwonych. Ile białych róż było w kwiaciarni? Zapisz obliczenia. Szukamy białych róż, znaczy ilości tych białych róż. Czyli tak, mamy róże białe i czerwone, więc zapisujemy czerwone róże i białe róże. W kwiaciarni było 3 razy więcej czerwonych niż białych. Czerwonych było więcej niż białych, czyli białych oznaczymy sobie przez x, a czerwone 3 razy więcej, czyli 3x. Pan Nowak kupił 40 czerwonych róż, czyli odejmujemy 40 czerwonych. I jaką będziemy mieć sytuację? Od 3x odejmujemy 40, to tyle mamy czerwonych. Ilość róż białych się nie zmieniła. I co otrzymaliśmy? I wtedy w kwiaciarni zostało 2 razy więcej białych róż niż czerwonych. Białych jest 2 razy więcej, czyli x jest 2 razy większe niż to. Czyli żeby było równo, to trzeba pomnożyć tą mniejszą liczbę, czyli tą liczbę. Mnożymy razy 2, czyli 2 razy 3x minus 40 równa się x. Powstało nam równanie do rozwiązania, więc je rozwiązujemy. Niewiadomą jest x, czyli ilość białych róż. Przemnażamy liczbę przez nawias, bo nawias jest zawsze pierwszy. 2 razy 3 to będzie 6x, 2 razy minus 40 to będzie minus 80, równa się x. No już teraz sprawa oczywista, x na jedną stronę, liczby na drugą. Pamiętamy o zmianie znaku, czyli 6x odjąć x będzie równe minus 80 przerzucamy, więc będzie 80 na plus. 6x odjąć 1x to jest 5x równa się 80. Dzielimy przez 5, czyli przez liczbę stojącą przy x i można dzielenie wykonać pisemnie. 80 przez 5, 8 podzielone przez 5 to jest 1, 1 razy 5 to jest 5, minus 8 odjąć 5 to jest 3, przepisujemy 0, 30 podzielone przez 5 to 6, 6 razy 5 to jest równo 30, ładnie się wyzerowało, x wynosi 16 i przez x oznaczaliśmy ilość róż białych, a mieliśmy obliczyć, ile było białych róż, więc mamy już zadanie rozwiązane i zapisujemy odpowiedź. W kwiaciarni było w Kwiaciarni było 16 białych róż. I na tym kończymy zadanie.